W D czterdzieści, produkt, który praktycznie każdy z nas ma w domu, używa go do tysiąca różnych zastosowań, został wymyślony nie do tego, do czego go używasz, a znamy go i jest w powszechnym użytkowaniu tylko dlatego, że ludzie go po prostu kradli z roboty masowo i przekonali się, że może służyć do innych celów niż do tych, do których został wymyślony. Choć powiem Ci historię, jak marka stała się światowym gigantem, nie wydając praktycznie w ogóle kasy na reklamę. Dobra, kto to wymyślił i dlaczego tak się nazywa? Wymyśliła to firma Rocket Chemical Company w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku i tak naprawdę W D czterdzieści miał służyć do tego, żeby chronić rakietę Atlas przed tym, żeby woda się na niej nie osadzała i żeby nie rdzewiała. A nazwa W D czterdzieści, czyli Water Displacement czterdzieści, to jest tak naprawdę, e, liczba, za którą udało im się tą formułę opracować. Czyli do tej pory robili trzynaście, piętnaście, trzydzieści różnych prób i gdyby im się udało za trzydziestym piątym, e, razem, to pewnie nazywałoby się nie W D czterdzieści, tylko W D trzydzieści pięć. Dyplomatycznie rzecz ujmując, w dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku prezes zauważył, że pracownicy zaczęli zabierać W D czterdzieści do domu i używać go, e, do swoich codziennych czynności i wpadł na pomysł, że skoro oni to robią, to może warto wprowadzić ten produkt na rynek konsumencki. W D czterdzieści było dostarczane żołnierzom walczącym na froncie w Wietnamie, żeby nie rdzawiały im karabiny, a w sześćdziesiątym ósmym roku firma zmieniła nazwę z Rocket Chemical Company na W D czterdzieści Company, bo postawiła tylko na jeden produkt i tylko tym produktem, e, żyła ze sprzedaży tego produktu, który oczywiście zabłysnął w świecie, e, zwykłego konsumenta dziełem przypadku. Ja nazywam się Grzegorz Zajączkowski. Na moim kanale znajdziecie więcej takich dziwnych, ciekawych historii firm, które odniosły sukces przypadkiem albo zrobiły naprawdę fajne kampanie reklamowe, więc jeżeli Cię to interesuje, to zapraszam Cię do oglądania. Jak znasz inne historie, które warto opowiedzieć, albo być może, e, znasz takie produkty, które zabłysły w świecie, e, właśnie dziełem przypadku albo za pomocą fajnej kampanii reklamowej, to wrzuć info w komentarzu. Do zobaczenia. Hej!